Moi drodzy, no lżej już chyba się nie da. Krem do tortów, do babeczek, do ciast, krem jogurtowy z jogurtu greckiego, który trzeba odsączyć na durszlaku wyłożonym papierem, takim ręczniczkiem właściwie papierowym albo papierową serwetką, ewentualnie filtrem do kawy, do takiego ekspresu dzbankowego. Zobaczcie, ten jogurt jest bardzo gęsty, a tutaj mamy serwatkę. Nie wylewajcie jej, bo to jest najlepsze, co może być w jogurcie. Ona po prostu nada się do wypicia. Można ją też ewentualnie dodać do jakichś wypieków czy do zupy mlecznej, to już jak wolicie. A ten jogurt, ten gęsty jogurt trzeba teraz delikatnie, tak żeby razem z tą serwetką tego nie zrobić, przełożyć do miski i po prostu go ubić. Można go dodatkowo też będzie ewentualnie usztywnić. On ma taką konsystencję praktycznie jak mascarpone, a to jest jednak mniej tłuszczu. Jeszcze przed odsączaniem to było 10% tłuszczu. Mascarpone lekki ma 40%, a ten klasyczny włoski 75%, nie wspominając już o kremie maślanym, czy też kremie budyniowym z masłem, które też są bardzo tłuste. Jogurt jest gęsty, jest oczywiście schłodzony, dlatego że on przez całą noc, powinien przez kilka godzin przynajmniej, sączyć się na tym durszlaku nad miską w lodówce. Co do posłodzenia? Do posłodzenia najlepiej ksylitol, który jest połowę mniej kaloryczny od zwykłego cukru. Można też ten ksylitol sobie wcześniej na cukier puder zmielić w blenderze. Troszeczkę mi zastygł, ale to nie szkodzi. Można też na przykład taki krem jogurtowy przygotować, ubijając go, a potem dodając jeszcze pod koniec ubijania rozpuszczoną w kąpieli wodnej gorzką czekoladę albo białą czekoladę. Ale to już nie jest taka wersja light. Wersja najlżejsza z możliwych będzie teraz. Opcjonalnie dodatki smakowe, na przykład kakao w proszku, kawa, ewentualnie jeszcze na przykład ekstrakt z wanilii. Jak Wam w duszy zagra i jakiego smaku potrzebujecie. A ja sobie pomogę kawałkiem ubijaka, a poza tym nie szkodzi spróbować, jaki jogurt grecki jest pyszny. Ubijam! Gotowy. Trzeba na pewno szybko go wykorzystać, żeby nie zdążył się ogrzać. On nie będzie miał takiej konsystencji jak krem z mascarpone, ale jest naprawdę, zobaczcie, na tyle gęsty, że praktycznie z trudem wylatuje z miski, więc myślę, że to będzie doskonała, dietetyczna alternatywa dla wszystkich innych kremów i że bardzo często będzie właśnie ten krem gościł w mojej kuchni. No to pozostaje jeszcze tylko udekorować nim babeczki albo ciasto, albo tort. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Dajcie mi znać, czy udało Wam się taki krem jogurtowy do tortów i do ciast przygotować. Czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnych filmach.